Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy fugować. Płytki są już położone, usunięte są już elementy systemu poziomowania od firmy Kubala. Ja teraz czyszczę za pomocą nożyka z łamanym ostrzem połączenia między płytkami. Tam, gdzie mi wypłynął klej, staram się go dokładnie usunąć z tych szczelin, tak żeby potem fuga miała gdzie po prostu wpłynąć. Posiłkuję się również klinem od systemu poziomowania, ponieważ jest on plastikowy, także jest zmniejszone ryzyko, że zarysuję powierzchnię płytek. Tam, gdzie jest jakiś, gdzie jest tego kleju więcej, to tym klipsem, tym klinem sobie elegancko zeskrobuję. Idzie to dość sprawnie. Robię ten zabieg na drugi dzień, także klej jeszcze nie jest tak mocno zaschnięty, więc łatwo można to usunąć. Następnie przy pomocy odkurzacza całą podłogę odkurzę, umyję. Postaram się, żeby wszystkie brudy z tych szczelin właśnie również zostały usunięte i będziemy fugować. No i dobra, podłoga jest odkurzona, umyta. Oczywiście, jak widzieliście wcześniej, yy, wszystkie jakieś tam pozostałości kleju zostały usunięte. Ja będę dawał taką fugę. Płytkę mam taką. Oczywiście aparat tak idealnie tego nie oddaje, ale według mnie pasuje. Taka będzie fuga. Tu mi zostało trochę we wiaderku, to jest fuga od Atlasa, ceramiczna, kolor popielaty. Wyciąłem sobie z opakowania i przesypałem do tego, żeby móc szczelnie zamknąć. Elastyczna, zawiera włókna i faktycznie jak ją się nabiera, to widać takie drobinki. Plama odporna, bardzo łatwa w utrzymaniu czystości. Trwały, niezmienny kolor, brak przebarwień, odporna na szorowanie i wielokrotne zmywanie. I to wszystko się zgadza, ponieważ ja tej fugi pierwszy raz nie używam, już miałem wcześniej z nią styczność. Tutaj akurat mam kolor beż pastelowy, ona jest w takim opakowaniu. Coś takiego. Eee, Tutaj z boku mamy wszystkie informacje najważniejsze podane. Oczywiście tutaj też one się znajdują, ale to, co nas interesuje, to to, ile wody należy dać na kilogram, czyli to jest od dwustu czterdziestu do dwustu siedemdziesięciu mililitrów na kilogram. Mieszamy, potem robimy przerwę pięć minut, czyli to coś jak przy kleju. Drugie mieszanie, spoinujemy mycie wstępne, kiedy wykonujemy. Oczywiście ten czas może się różnić od tego, w jakich warunkach robimy tą fugę, nakładamy, czyli temperatura i wilgotność. Mycie końcowe, no i użytkowanie po dwudziestu czterech godzinach. Ja sobie tutaj już odmierzyłem pół kilograma tej fugi. Wymieszam ją sobie przy pomocy szpachelki. Ją trzeba długo mieszać, bo ona dość długo się wiąże z wodą. Jest, ma takie właściwości właśnie. I obawiam się, że jedną ręką będzie mi to ciężko zrobić. Można jeszcze ją szejkować, czyli jak mam tutaj to moje wiaderko, to mogę je nakryć i je szejkować, ale ja wymieszam sobie szpachelką. Dobra, zrobimy teraz przerwę. No i spójrzcie, trochę tą fugę pomieszałem parę chwil i ona już zupełnie inaczej zaczyna wyglądać. Woda zaczyna w nią wnikać. Fuga jest hydrofobowa, także ona tą wodę dłużej e, przyjmuje. Nie jest tak nasiąkliwa, można powiedzieć, niż taka zwykła fuga ceramiczna, cementowa. Ja jeszcze trochę ją przemieszam. Można też użyć do tego na przykład mieszadła do fug. Ja najczęściej albo szejkuję, albo po prostu taką szpachelką ją sobie mieszam. No i za momencik fugujemy, a fugować będę taką pacą. Paca od firmy Kubala. To pewnie Was nie dziwi, bo lubię tą markę. Tak ona wygląda w przekroju. Fajne tutaj jest elastyczne, dosyć cienkie pióro, dobre do wszelakich wykończeń i do e, aplikowania głębiej pomiędzy płytki tej, e, tej fugi. Pozostałe krawędzie proste, dobre do ściągania. Ja tutaj miałem wagę, ważyłem sobie e, fugę. O, z fugi można zrobić na przykład jeszcze kreskę.
Kreskę fugową. Dobra, mieszam dalej, bo głupota w głowie. Jest fuga już urobiona. Lecimy za momencik. Yy, należy jeszcze ważna taka uwaga, jak ją rozrabiacie i widzicie, że fuga jest cały czas sucha, no to nie dolewajcie wody, bo to jest yy, główny błąd przy pracy z tego typu fugą, dolewanie wody. Fuga tą wodę, którą jej dacie, ona na spokojnie ją pochłonie, tylko musicie dać jej po prostu czas, no i pracować z nią. A jak będziecie dolewać tej wody coraz więcej, no to zrobi wam się e, rzadka konsystencja. Chociaż czasami i rzadka fuga też się przydaje przy niektórych zadaniach. Ja, jak widzicie, mam tu szklankę dwieście pięćdziesiąt, także poszła mi połowa, no i pół kilograma. Lecimy fugować, to już odstało swoje pięć minut i jest gotowe do aplikacji. No dobra, zaczynamy fugować. Szpachelką nakładam sobie porcję fugi na płytki. Pacą staram się dokładnie, dość głęboko wcierać fugę, tak żeby nie była to jakaś cienka powierzchowna warstwa, tylko no żeby naprawdę głęboko ją wprowadzić. Przeciągam. Dzięki temu fugę sobie wstępnie wygładzam. Ta packa jest bardzo do tego dobra. Fugę głęboko wpycha i dzięki temu, że jest gumowa, tworzy ładną e, powierzchnię dla tej fugi. Jak widzicie, płytki też nie są umazane w fudze, tylko elegancko wszystko packa mi ściąga. I tak płytka po płytce, na spokojnie fuguję sobie, nie spieszę się, bo wiadomo, że dobrze wykonana fuga potem będzie ładnie wyglądała i będę na nią patrzył przez bardzo długi okres czasu. A jak coś mi pójdzie nie tak, no to niestety potem będę patrzył na brzydkie efekty swojej pracy. Tutaj mam grzejnik, nieco ciężko się tam dostać, także będę musiał najprawdopodobniej wykończyć ulubionym narzędziem każdego glazurnika, czyli palcem. Pójdzie jeszcze listwa, co prawda, przyścienna, także ona też tam nieco zamaskuje. No i wstępnie tak ta fuga się prezentuje. Myślę, że tragedii nie ma. Później mycie Także to wszystko będzie ładne. Do mycia używam pacy z gąbki. Bardzo dobry patent jak dla mnie. Oczywiście od firmy Kubala. Idealnie ściąga nadmiar fugi. Ja, jak widzieliście, starałem się robić na czysto, także płytki nie są jakieś wysmarowane całe w tej fudze, ale jeżeli gdzieś jest fuga, no to jest to naprawdę cieniutka warstwa. Z fugi też jestem zadowolony, całkiem ładnie to się prezentuje. Tutaj na krzyżu sobie nieco więcej poprawię, bo to wiadomo, że na prostym to zawsze wyjdzie lepiej, a w momencie jak schodzą nam się dwie fugi, no to już tutaj pojawia się trochę problem, bo jak nie w jedną, to w drugą stronę ciągniemy. Używam oczywiście wiaderka z kratką i z wałkami do odsączenia. Także staram się takim bardzo wilgotnym wałkiem fugę myć. Myję ją po mniej więcej czterech godzinach. Także pozwoliłem sobie na taki dłuższy okres czasu, żeby ta fuga mi nieco bardziej związała. Przejrzałem ją wcześniej, widziałem, że jest ok. Także w tym odcinku to tyle. Dzięki i do następnego. Cześć.